No, to wszystko. To na razie wracamy do wieży. I łapiemy dziewoje. Jak powrócimy oczywiście do obfitości. Ci, co oglądali moje początkowe filmy bez dodatku, to wiedzą, a ci, co nie, zaraz się przekonają.
Bądź po...
O właśnie.
Mroczny władco, w nadziei, że zechcesz się nad nami zlitować, dajemy ci tę oto dziewoję, najpiękniejszą spośród naszych dziewic.
Żadna ze mnie dziewica. Przecież nazywają mnie Jaśka na sianie.
Wybacz jej, panie, tę histerię. To reakcja na twój wspaniały wygląd.
Zawsze się przyda służąca do wieży. Mamy tyle sprzątania. Jama rozrodcza ostatnio coraz mocniej cuchnie.
Dziękuję za ten dar, a teraz giń. Miły jestem, co nie?
Nie pójdę z tobą, morderco owiec.
Pójdziesz, pójdziesz. No naprawdę, jak wy, wy, wyglą-, wyglądają tacy jak żucz, żuczek przywalony na grzbiet. Tak wierzgają.
Dobra, więc pierw połapię koło obfitości, a później w.
Nie pozwolę, żeby uszło ci to na sucho!
Ej, na nic się nie przydam, wszystko mnie swędzi.
Hej, uważaj!
Chyba zepsuliśmy im piknik.
Mój brat cię za to dorwie.
Słyszę pobekiwania pomniejszych istot, panie.
Ej, na nic się nie przydam, wszystko mnie swędzi.
Zaraz wrócę, ale nie będę wyłączał, poczekam na sługi. Już jestem.
Obfitość to mój dom. Proszę, nie zabieraj mnie stamtąd.
W mojej wieży będzie, będzie ci lepiej. Oczywiście nie licząc Senkola z dziwnymi upodobaniami.
Nie pójdę z tobą, morderco owiec. Nie pójdę z tobą, morderco owiec. Nie pójdę z tobą, morderco owiec. Nie pójdę z tobą, morderco owiec.
A ktoś się pytał o zdanie? No teraz robimy zło, ale bez przesady nie walczymy z dobrem. No i jeszcze trzy.
Ej, na nic się nie przydam. Uderz do mojej siostry, jest znacznie ładniejsza.
Ze złem ci jest do twarzy, panie.
No nie wiem, ale ciebie wybrałem, więc ciebie wezmę.
Możesz odebrać nasze domostwa, ale zostaw nam owce.
Tego też nie skomentuję. Czyli co, czyli mogę zabrać nim też kobiety?
Jesteśmy tylko żałosnymi, śmierdzącymi biedakami. Miejże litość.
Słyszałam, co zrobiłeś w obfitości, brutalu.
No i dobrze. Zaraz, czy ona miała wałek przypadkiem w łapie?
Czy chcesz, panie, byśmy wypolerowali twoją zbroję?
Trzymaj te stwory z dala ode mnie!
Nie jesteśmy godni, by spłonąć w twoim ogniu, panie.
No. I widzimy się przy tej bramie. No, ja idę tylko po sługi.